Twój podjazd i chodnik porastają chwasty? Oto przepis na szybki i naturalny oprysk. Rośliny znikną bez potrzeby skrobania i wyrywania korzeni. Nie będziesz już wyrywać ich na kolanach przez długie godziny. Do wykonania oprysku potrzebujesz tylko 3 składniki, które z pewnością masz już w swoim domu. Przygotuj buteleczkę ze spryskiwaczem. Następnie wlej do niej 300 ml ciepłej wody. Dodaj również łyżkę płynu do mycia naczyń. Nie zwalcza on chwastów, ale jest ważnym składnikiem mikstury. Zmniejsza on napięcie powierzchniowe wody. Kolejny składnik to sól. Wrzucamy 2 stołowe łyżki. Ma działanie odwadniające. Skutecznie zaburza równowagę wodą komórek chwastów. Ostatnim składnikiem jest ocet. Wlewamy około 60 ml. Ocet jest skuteczny w walce z chwastami ze względu na zawarty w nim kwas etanowy, który ma silne działanie żrące na roślinność. Całość mieszamy i gotowe. Następnie spryskujemy chwasty, które wyrastają z kostki brukowej. Najlepiej robić to w upalny lub słoneczny dzień. Słońce przyspiesza wchłanianie mikstury w glebę i rośliny. Czynność powtarzamy raz na parę dni. Rośliny powoli obumrą i wysuszą się. Tym sposobem już nigdy więcej nie będziesz musiał wyrywać chwasty rękami. Wystarczy spryskać i poczekać, aż oprysk zrobi to za nas. Polej tym kostkę brukową. Plamy po oleju znikną. Ten trik kosztuje grosze, a podjazd będzie wyglądać jak nowy. Brzydkie plamy po oleju, który kapie z zaparkowanych samochodów, można usunąć samemu. Nie potrzebujesz do tego myjki ciśnieniowej i chemicznych środków. Okazuje się, że potrzebny płyn masz już w swojej kuchni. Wystarczy polać go na kostkę brukową. Do czyszczenia potrzebujesz płyn do mycia naczyń oraz szczotkę z twardym włosiem. Polewamy obficie plamy płynem do mycia naczyń. Następnie mokrą szczotką szorujemy okrągłymi ruchami. Płyn do mycia naczyń świetnie radzi sobie z tłustymi zabrudzeniami. Jest tani i ogólnodostępny. Dodajemy trochę wody i dokładnie szorujemy. Już po paru minutach plama zacznie znikać. Na koniec obficie spłukujemy wodą i gotowe. Na stare plamy, które są na kostce brukowej dłużej niż parę dni, lepiej sprawdzi się soda oczyszczona. Jest to jeden z najskuteczniejszych trików na pozbycie się tego typu zabrudzeń. Wysyp sporą ilość proszku na plamy i dodaj wodę. Soda zacznie się pienić, tworząc substancję myjącą. Następnie szoruj kostkę szczotką. Całość zalej obficie wodą i zostaw do wyschnięcia. Plamy znikną z podjazdu, a kostka brukowa będzie wyglądać jak nowa.